Jeśli szukasz nowej myszki w stosunkowo niewielkiej cenie, a chciałbyś korzystać z topowego sensora oraz mieć do dyspozycji sporo dodatkowych przycisków, oto Logitech G pięćset dwa X, myszka, która oferuje wszystko, czego potrzebujesz. Sensor Hero dwadzieścia pięć K, precyzja na najwyższym poziomie, trzynaście programowalnych przycisków, pełna kontrola w każdej grze. Lightforce Switche, ultraszybkie reakcje i wyjątkowa trwałość. Dopasowana do Twojej dłoni, komfort na długie godziny. Minimalistyczny design, żadnych zbędnych światełek, tylko czysta wydajność. Zbudowana z myślą o graczach F P S, R T S i M M O. Gotowa na każdą walkę. Myszka waży zaledwie osiemdziesiąt dziewięć gram. Idealna równowaga między lekkością a solidnością. Precyzyjny sensor, dostosowane przyciski. Logitech G pięćset dwa X, technologia, która zapewni przewagę.